Wtorek, dwudziestego piątego listopada, Aleksandra Słabisz, Wiadomości Nowego Dziennika. Witam Państwa. A w dzisiejszym wydaniu między innymi o fali zamieszek w Ferguson w Missouri, o sukcesie polonijnego zespołu oraz o nagrodzie dla kontrowersyjnego serialu o drugiej wojnie światowej. A zaczynamy od informacji, którą dzisiaj żyła cała Ameryka. W Ferguson w Missouri zawrzało po tym, jak ława przysięgłych w poniedziałek wieczorem zdecydowała, że nie przedstawi aktu oskarżenia policjantowi Darrenowi Wilsonowi. Ławnicy uznali, że strzelając do czarnoskórego osiemnastoletniego Michaela Browna, Wilson nie przekroczył swoich uprawnień i działał w obronie osobistej. Protestujący podpalili i plądrowali sklepy oraz budynki, zniszczyli radiowozy policyjne, słychać było strzały. Policja aresztowała kilkadziesiąt osób. To, co się działo dzisiaj w nocy, było gorsze niż najgorsze zamieszki w sierpniu, powiedział szef policji John Belmar. W geście solidarności z rodziną Michaela Browna protesty odbyły się również na ulicach innych miast amerykańskich, między innymi Seattle, Los Angeles, Filadelfii, Waszyngtonu i Nowego Jorku. Więcej na ten temat w środowym wydaniu Nowego Dziennika. Teraz wiadomość, która na pewno poruszy wielu naszych rodaków. Kontrowersyjny niemiecki serial wojenny Nasze matki, nasi ojcowie został w poniedziałek w Nowym Jorku wyróżniony prestiżową nagrodą Emmy. Film, który w Stanach Zjednoczonych prezentowany był pod tytułem Generation War, zwyciężył w kategorii miniserial. Film od początku wzbudzał kontrowersje, bo fałszuje historię drugiej wojny światowej, prezentując Niemców w bardzo pozytywnym świetle, a członków Armii Krajowej jako antysemitów. Przeciwko projekcji tej produkcji w Stanach Zjednoczonych protestowała nowojorska Polonia, jak również dyplomacja. Przedstawiona w filmie wizja polskiego ruchu oporu z pewnością nie służy prawdzie. Wyeksponowanie antysemityzmu, a pominięcie innych informacji w świadomości niezorientowanych widzów może prowadzić nawet do rozmycia odpowiedzialności za Holokaust, powiedział polski ambasador Richard Schnepf. Przechodzimy teraz do wiadomości lokalnych. Na początku listopada w McGorlick Park na Greenpoincie zmarł bezdomny Franciszek Pisarek. Przyczyny jego śmierci ciągle nie są znane, wyjaśnia je lekarz sądowy. Śmierć Polaka wywołała poruszenie na Greenpoincie. Pastorzy kościołów w tej dzielnicy wzywają mieszkańców do większej empatii oraz zaangażowania się w pomoc ludziom pozostającym bez dachu nad głową. Nie jest to pierwsza śmierć bezdomnego w tym roku na Greenpoincie. We wrześniu zwłoki osoby bezdomnej znaleziono przed jednym ze sklepów przy Manhattan Avenue. Z kolei w listopadzie ubiegłego roku również w McGorlick Park zmarł czterdziestopięcioletni bezdomny Polak.
Pozostając w temacie bezdomności, w ubiegłym tygodniu działacze z Glendale Middle Village Coalition złożyli w sądzie pozew przeciwko miastu. Sprawa dotyczy planów budowy schroniska dla stu dwudziestu pięciu bezdomnych rodzin na terenie byłej fabryki mieszczącej się przy siedemdziesiąt osiem szesnaście Cooper Avenue na Glendale. W pozwie mowa jest o uchybieniach w ocenie skażenia terenu, przeludnieniu w okolicy, problemach komunikacyjno-transportowych oraz złej infrastrukturze kanalizacyjnej. Trzy tysiące osób podpisało się pod petycją przeciwko schronisku. Z Glendale przenosimy się do innych polonijnych terenów, tym razem w New Jersey. Po trwających latami perturbacjach rodzinna firma Inserra Supermarkets, zarządzająca między innymi siecią sklepów ShopRite, otworzy w Wallington ogromny supermarket. Budowa jest już zaawansowana, a nowy sklep powstaje na miejscu po popularnym Food Basics przy Patterson Avenue na granicy miasta z East Rutherford i Carlstadt. Planowany termin otwarcia to Memorial Weekend w maju przyszłego roku. W ubiegłą sobotę w Perth Amboy w New Jersey odbył się doroczny jesienny bal zorganizowany przez Zjednoczenie Polaków w Ameryce. Bawili się na nim członkowie i sympatycy Z P A oraz rodzice uczniów i nauczyciele z prowadzonej przez Z P A Polskiej Szkoły Dokształcającej w Sayreville. Dochód z tego balu przeznaczony był na działalność tej placówki oświatowej. Z P A to organizacja, która istnieje już od ponad sześćdziesięciu lat. W tym roku do jej zarządu weszła grupa młodych i pełnych zapału działaczy. Sobotni bal był okazją do przedstawienia członków nowego zarządu, na czele którego stoi pani Katarzyna Kolek, oraz złożenia podziękowań nauczycielom i wieloletniej dyrektor szkoły pani Marcie Suchcickiej.
Witam gorąco naszych wspaniałych nauczycieli na czele z naszym oddanym dyrektorem szkoły, panią Martą Suchcicką. W imieniu całego zarządu i własnych pragniemy wręczyć naszym nauczycielom dyplomy uznania za wybitny wkład w rozwój polonijnego szkolnictwa i za działania na rzecz zachowania języka i kultury polskiej.
A teraz trochę o muzyce. Doskonale znana w środowisku polonijnym grupa Super Monkey Death Grip odniosła kolejny sukces. Teledysk tego zespołu nakręcony do piosenki O wolność do nieba, Head Above the Water, właśnie zakwalifikował się do konkursu One World International Human Rights Film Festival.
To dwujęzyczna polsko-angielska ballada nagrana tuż po tragicznych wydarzeniach, jakie miały miejsce w ubiegłym roku na kijowskim Majdanie. Słowa piosenki napisał Leszek Aleks Mróz, lider i wokalista zespołu. Natomiast teledysk został zmontowany przez Pawła Frankowskiego, który wykorzystał w nim oryginalne zdjęcia nakręcone podczas zamieszek ukraińskich.
Kiedy wolność zapukała do bram, barykady jak wulkany złości urosły do nieba.
A w jutrzejszym świątecznym wydaniu Nowego Dziennika znajdą Państwo mnóstwo artykułów, które mamy nadzieję umilą Państwu wolne chwile podczas obchodów Dnia Dziękczynienia. Przede wszystkim szeroko omawiamy ogłoszony w ubiegłym tygodniu dekret Baracka Obamy, który oferuje ochronę przed deportacją kilku milionom nielegalnych imigrantów. Polecam artykuł o najdroższych rezydencjach świata, do których zalicza się między innymi Pałac Buckingham oraz cztery nieruchomości znajdujące się w Stanach Zjednoczonych. Piszemy też o historii wyspy imigrantów Ellis Island oraz prezentujemy serię artykułów dotyczących Święta Dziękczynienia, w tym przepisy na potrawy, które zazwyczaj znajdują się na świątecznym amerykańskim stole w ostatni czwartek listopada. Zachęcam do lektury. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę oraz zachęcam do oglądania wiadomości N D T V od wtorku do piątku o godzinie jedenastej wieczorem na kanale W N Y E dwadzieścia pięć. Zapraszam również na naszą stronę internetową w w w kropka dziennik kropka com i zachęcam do polubienia nas na Facebooku. W imieniu całego zespołu Nowego Dziennika życzę Państwu miłego Dnia Dziękczynienia. A teraz zapraszam na wiadomości z Polski przygotowane przez Telewizję Republika.